Dzień dobry w sprężarkowni. Sprężarkownia to podcast, gdzie znajdziesz potrzebne Ci informacje o pomieszczeniu sprężarek, samych sprężarkach śrubowych lub łopatkowych, systemie uzdatniania sprężonego powietrza i instalacji sprężonego powietrza. Po kilkunastu latach spędzonych w otoczeniu przemysłu widzę potrzebę ciągłej edukacji nowych kadr w sprawach sprężonego powietrza. Czasami nawet proste zagadnienia wymagają wyjaśnienia. Przekazuję wiedzę na podstawie długoletniego doświadczenia i proponuję rozwiązania dające konkretne oszczędności. Liczę na to, że może chociaż w kilku zakładach popatrzy się na aspekt sprężonego powietrza krytycznym okiem i coś się zmieni na korzyść, zwłaszcza w rozpoczynającej się dobie koniecznej energoefektywności. Ja nazywam się Marcin Dąbrowski. Zapraszam do pogłębiania wiedzy i znajdowania rozwiązań. Gdzie stoją sprężarki? Tam, gdzie stoją kompresory, czyli sprężarkowni. Sprężarkownia to pomieszczenie, w którym eksploatowane są sprężarki, ale dodatkowo są w niej urządzenia do uzdatniania sprężonego powietrza i bardzo często jeszcze zbiornik buforowy. Pomieszczenie sprężarkowni nazwane jest jeszcze kompresorownią i bardzo rzadko maszynownią lub siłownią. Istnieją trzy typy sprężarkowni. Sprężarkownia w wydzielonym pomieszczeniu, głównie w przemysłowych zakładach produkcyjnych. Sprężarkownia kontenerowa, mobilna i gotowa do szybkiego podłączenia do podstawowej instalacji sprężonego powietrza oraz wydzielony, zadaszony, ogrodzony obszar poza budynkiem produkcyjnym, ale niestety gwarantuje on utrudnioną eksploatację z powodu zapylenia i niskich temperatur zimą. Na potrzeby tego podcastu zajmę się sprężarkownią w wydzielonym pomieszczeniu. W dniu trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku ministrowie pracy i opieki społecznej, przemysłu ciężkiego oraz zdrowia wydali wspólne rozporządzenie w sprawie bezpieczeństwa pracy przy sprężarkach. W punkcie pierwszym określono wymogi dotyczące pomieszczenia sprężarek powietrznych. Jest mowa w nim o wymogu fundamentowania, prawidłowego oświetlenia albo czystości pomieszczenia sprężarkowni. Dodatkowo występują ustępy na temat wysokości pomieszczenia, wolnego miejsca pomiędzy sprężarkami i dopuszczalnej temperaturze wewnętrznej pomieszczenia sprężarek. W treści można też znaleźć informacje na temat serwisowania sprężarek, konstrukcji czerpni powietrza i posadowienia zbiorników buforowych. W dniu trzynastego grudnia dwa tysiące dwunastego roku ogłoszone zostało nowe rozporządzenie, tym razem ministra gospodarki, który uchyla rozporządzenie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Od tego momentu nie ma tak szczegółowego jednego przepisu dotyczącego pomieszczenia sprężarkowni. Analizując obowiązujące aktualne przepisy, można zauważyć, że istnieje kilka przepisów z różnych dziedzin odnoszących się do pomieszczeń, ale brak jest takich wymagań ściśle dedykowanych dla pomieszczeń sprężarkowni. Podstawowym przepisem jest na pewno rozporządzenie ministra infrastruktury z dnia dwunastego kwietnia dwa tysiące drugiego roku w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie.
Sprężarkownię można zakwalifikować jako pomieszczenie techniczne w budynku, gdyż jest to pomieszczenie, w którym znajdują się urządzenia techniczne służące do obsługi budynku. Z punktu widzenia przepisów bezpieczeństwa i higieny pracy, kompresorownię można traktować zgodnie z paragrafem czwartym punkt drugi jako pomieszczenie czasowej pracy, bo łączny czas przebywania pracownika w ciągu doby trwa od dwóch do czterech godzin. Z kolei paragraf piąty punkt pierwszy ustęp pierwszy może zaliczyć pomieszczenie sprężarek do grupy pomieszczeń nieprzeznaczonych na pobyt ludzi, gdy łączny czas przebywania tych samych osób jest krótszy niż dwie godziny w ciągu doby, a wykonywane czynności mają charakter dorywczy, bądź ta praca polega na krótkotrwałym przebywaniu związanym z dozorem oraz konserwacją maszyn i urządzeń lub utrzymaniem czystości i porządku. Dochodzą jeszcze przepisy dotyczące zasadniczych wymagań dla maszyn i elementów bezpieczeństwa, natężenia dopuszczalnego hałasu i ochrony przed hałasem, normy określające czystość powietrza, jaka powinna być zachowana w pomieszczeniach technicznych oraz warunków ogólnych dla pomieszczeń technicznych. Oprócz wymogów określonych w przepisach prawa dotyczących pomieszczeń istnieją jeszcze wymogi określane przez producentów urządzeń w D T R-kach, dokumentacji techniczno-ruchowej. Biorą one pod uwagę warunki bezpiecznej eksploatacji kompresorów i aspekty związane z ich serwisowaniem. Można podzielić je na trzy grupy. Wymogi dotyczące podłoża wolnego miejsca i kubatury pomieszczenia, drugie to wymogi dotyczące temperatury eksploatacji kompresora i trzecie to wymogi dotyczące wentylacji sprężarkowni. Jeżeli chodzi o pomieszczenie, podłoże musi posiadać odpowiednią nośność i być poziome. Wolna przestrzeń wokół sprężarki musi zapewnić możliwość pełnego otwarcia paneli bocznych i dostępu do elementów kompresora. Z reguły jest to metr półtora z każdej strony i półtora metra nad sprężarką. Zalecana kubatura minimalna sprężarkowni dla kompresora o mocy trzydzieści do czterdziestu pięciu kilowatów wynosi dwadzieścia pięć metrów sześciennych. Dopuszczalna temperatura otoczenia z reguły jest w zakresie jeden do czterdziestu lub do czterdziestu pięciu stopni Celsjusza. Gdyby temperatura zimą spadła poniżej jednego stopnia Celsjusza, to należy przewidzieć ogrzewanie pomieszczenia, na przykład poprzez odzysk ciepła odpadowego i skierowanie go do sprężarkowni, jeżeli kompresor wyposażony jest w wyrzutnię. Aby możliwe było odprowadzenie ciepła powstającego podczas pracy, sprężarkownia musi mieć odpowiednie wymiary i być dobrze wyposażona w wentylatory. Otwory wlotowe i wylotowe powietrza powinny mieć minimalną powierzchnię zero przecinek pięćdziesiąt pięć setnych metra kwadratowego. Otwór powietrza zasilającego powinien znajdować się jak najniżej, a otwór powietrza zużytego powinien znajdować się jak najwyżej. Otwory wentylacyjne należy wyposażyć w siatki, by zapobiec dostawaniu się zanieczyszczeń do sprężarkowni. Przy wykonaniu instalacji wentylacyjnej należy zasadniczo kierować się wymaganą ilością powietrza chłodzącego określoną w warunkach technicznych sprężarki powietrza. W przypadku niekorzystnych warunków miejscowych należy zainstalować kanały powietrzne, przy czym prędkość strumienia powietrza chłodzącego nie powinna przekroczyć pięciu metrów na sekundę. Zalecany minimalny przekrój kanału dla sprężarek o mocy trzydzieści do czterdziestu pięciu kilowatów wynosi zero przecinek pięćdziesiąt pięć setnych metra kwadratowego.
Wprawdzie wymogów jest sporo, ale mają one na celu bezpieczną eksploatację kompresorów w warunkach przewidzianych przez producenta. Dzięki temu sprężarka odwdzięczy się trwałością i pewną, stabilną produkcją sprężonego powietrza. W końcowym efekcie Twoje przedsiębiorstwo będzie konkurencyjne na rynku. Jeżeli chcesz porozmawiać o szczegółowych wymogach dotyczących sprężarkowni dostosowanej do kupowanej sprężarki, to zadzwoń do mnie albo napisz maila, a na pewno Ci doradzę. A teraz szybka prośba. Jeżeli uważasz, że przekazana wiedza jest wartościowa i może pomóc, to udostępnij ją znajomym przez Messengera, Facebooka albo mailem. A gdybyś słuchał tego podcastu w Spotify lub Apple Podcast, to proszę wystaw opinię pod podcastem. W ten sposób pomożesz innym, a sobie zrobisz dobry dzień. Zapraszam też do subskrypcji podcastu, bo w ten sposób nie przegapisz następnego odcinka. Dzięki za poświęcony czas i do usłyszenia w następnym odcinku podcastu Sprężarkownia. A już teraz życzę Ci bezproblemowej eksploatacji Twojego systemu sprężonego powietrza.